Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy słowa przez Ciebie wypowiadane mają znaczenie? Czy mają wpływ na Ciebie i na środowisko? Czy mają jakiekolwiek podstawy, żeby kreować Twoje życie? No właśnie, to jest bardzo istotne. Dzisiaj zastanowimy się właśnie nad tym tematem. Jak zostaniesz ze mną, dam Ci podpowiedzi na ten temat. Jestem trenerem świadomego życia. BogumiłaWosik się nazywam i staram się pomagać ludziom w znalezieniu samego siebie. Nie po mojemu, ale po twojemu. Tak, abyś ty mógł sam siebie znaleźć i zobaczyć, czy to ma w ogóle znaczenie. Powiem Ci taką historyjkę. Jedzie sobie mężczyzna w tramwaju i siedzi smutny i mówi tak. Żona zołza, szef tyran, śniadanie znowu takie same, praca jest do niczego, ludzie wokół są smutni, źli, wstrętni, nienawidzę ich. A siedzi za nim anioł i mówi tak. Oj, Kaziu, czy ja mam ciągle za tobą spełniać te wyrzeczenia, które ty wypowiadasz? Kochani, zastanówmy się, czy te nasze słowa, które wypowiadamy, czy myśli, które w głowie naszej się nurtują, że jestem niedobra, zła, albo że jestem niegodny, niegodna, nie zasługuję na to. Czy potrafimy popatrzeć na to pozytywnie? Czy rano wstajesz i widzisz, no, fajnie się stało, fajnie się stało, wstałem, jestem zdrowy, mogę oddychać, mogę wstać z łóżka. To też jest przecież istotne. Kochani, jeżeli patrzymy na nasze nastawienie, spróbujcie sobie zrobić taki eksperyment. Idziecie ulicą, uśmiechnijcie się do kogoś, powiedzcie coś miłego. Albo pochwalcie za coś, co wam się naprawdę od serca podoba. Naprawdę zmienicie swoje podejście, bo wy się będziecie tym cieszyć. U was się zrobi taki piękny uśmiech, nie, nie, taki bananik. A u ludzi, którzy was spotkają, również stanie się coś takiego samego. Czy łatwo ci jest to dzisiaj zrobić? Myślę, że nie wiem. Sam będziesz wiedział, co z tym fantem zrobić, albo skorzystasz z mojej pomocy. Niedawno powstała książka. Książka 9 Kroków świadomego życia. Ja nazywam, że to jest książka prowadzona, bo nie jest to książka, która jest napisana i ktoś się wymądrza, tylko jest to książka dla znalezienia ciebie. Dla samego znalezienia ciebie tak, abyś mógł odnaleźć swoje serce. Czyli zadać sobie ileś tam pytań. Właśnie ta książka ma również miejsca, w których możesz sobie zanotować, zapisać pomyśleć, znaleźć odpowiedzi na wiele pytań, które przez całe życie Ciebie nurtowały. I myślę, że warto się do niej przyłożyć, warto sobie ją znaleźć. Gdzie ją znajdziesz? Oczywiście możesz ją znaleźć w opisie tego filmu i myślę, że przyda Ci się bardzo. Jest czas, w którym trzeba najwyższy, najwyższy czas, żeby znaleźć samego siebie i pokochać siebie, bo wszystko zaczyna się od ciebie. Mówi się, że czasem jest tak, że jeżeli ty nie jesteś radosny, to jak masz siać radość? Przecież się nie da. Jeżeli coś nie zaczyna się palić od ciebie, czyli nie ma iskry od ciebie, to przecież się nie rozsieje dalej. Czyli najważniejsze jest to, żebyś ty napełnił siebie radością, siebie miłością do świata i siebie miłością do życia. Jak tak zrobisz, to oczywista sprawa jest, że będziesz emanował. To wtedy twoja aura w kółko ciebie będzie taka radosna, wesoła, taka miła. I w tym momencie co się stanie? Będziesz emanował tą radością dalej. Dlatego zapraszam Cię do tej lektury. Warto się do niej przychylić. Warto sobie ją zrobić sobie jako prezent na urodziny, na imieniny, albo prezent dla kogoś, też na urodziny i na imieniny. Warto sobie po prostu się z nią zapoznać, z nią popracować. Wiecie, co mówią ludzie, którzy już zdążyli się do niej przytulić? Zdążyli już ją poznać? Mówią, że ten dziennik wdzięczności, który tam jest w środku, dał im niesamowite efekty już dzisiaj. A to dopiero początek. Niektórzy mówią, wiesz co, Bogusia, ale fajna sprawa, teraz wszystkie drzewa są moje. Dlaczego tak mówią? Sprawdźcie sami w książce. Myślę, że to jest ważne, żeby znaleźć samego siebie. Bo nie chodzi o to, że każdy jest taki sam. Nie, nie, każdy jesteś, ty jesteś inny. Twoja osoba, która stoi obok ciebie, jest inna. Ja jestem inna. Ale najważniejsze, żeby w tym wszystkim znaleźć właśnie siebie. I życzę Ci w tej drodze do znalezienia siebie uśmiechu, radości, zadumania, znalezienia czasu na to. I polecam Ci, naprawdę z serca. Ja też to przerabiałam. Tam są historie, które dają dużo do myślenia. Myślę, że niektóre z nich Tobie też się przydarzyły. Albo przydarzą. Może tam nauczysz się uważności. Nauczysz się, że jesteś najważniejszą osobą na świecie. Nauczysz się również tego, że twoje mieszkanie, czyli twoje ciało, jest jedynym ciałem, które tutaj masz. I warto o nie zadbać. Jak? Wszystko tam znajdziesz. Serdecznie Cię zapraszam do tej lektury. Pozdrawiam. Kliknij na link i wszystkiego się dowiesz. W jaki sposób możesz być szczęśliwym posiadaczem tego fajnego podręcznika. Pa!